Ponad miliard ludzi na świecie nie ma domu, który zapewniłby im godziwe warunki życia i poczucie bezpieczeństwa. W samej tylko Polsce aż 6,5 miliona osób żyje w substandardowych warunkach mieszkaniowych. Od 30 lat z pomocą niezamożnym rodzinom na każdym kontynencie przychodzi Fundacja Habitat for Humanity. W Polsce organizacja zbudowała domy dla 103 rodzin i wykonała wiele remontów. 9 listopada 2010 roku na oczach mieszkańców Józefosławia oraz mediów spełniło się marzenie kolejnych 6 rodzin.
Pobłogosław ten dom i strzeż jego mieszkańców. Dlatego teraz przyjmijcie te klucze do waszych domów, do waszych serc i korzystajcie z nich jak najczęściej.
Ten szczęśliwy dzień śledziły ogólnopolskie media. Relacje ukazały się m.in. w TVN Warszawa, Polsat News, TVP Info, Polskim Radiu, a za depeszą Polskiej Agencji Prasowej w wielu portalach internetowych i prasie. Fundacja została także zaproszona do programu Telewizji Polskiej Kawa czy Herbata. Gdy już rodziny na dobre wprowadziły się do nowych domów, mieszkańcy z wdzięcznością opowiadali o tym, jak Fundacja Habitat for Humanity odmieniła ich życie.
Pracujemy no, w sumie prawie 6 lat. Cieszymy się, że w końcu jest to mieszkanie, bo do tej pory korzystaliśmy z pomocy znajomych, którzy nas wspierali jakimś pustym mieszkaniem, że mogliśmy po prostu mieszkać. A teraz no już mamy swoje.
Habitat for Humanity jest organizacją chrześcijańską, dlatego często otrzymuje solidne wsparcie od Kościoła. Działka w Józefosławiu została sprzedana w korzystnej cenie przez ojców dominikanów. Habitatowskie domy mają być proste i trwałe, ale też niedrogie. Budowę w Józefosławiu sfinansowano ze środków Fundacji Habitat for Humanity oraz darowizn od sponsorów. Każda rodzina musiała także wpłacić 10% wartości lokalu, a resztę będzie spłacać regularnie w nieoprocentowanych ratach przez 20 lat. Dom budowali fachowcy i wolontariusze. Największy wkład w budowę domu miały jednak same rodziny habitatowskie, dając łączny wkład ponad 3000 roboczogodzin. Roboty fachowe wykonywane były przez profesjonalne ekipy, a całość nadzorował kierownik budowy i majstrowie. Fundacja Habitat for Humanity nie tylko buduje nowe domy dla potrzebujących, ale także remontuje stare budynki mieszkalne. Jako przykład można przywołać remont kamienicy na warszawskiej Pradze, który sfinansował kluczowy partner fundacji, grupa Daimler AG. Pracę przeprowadzili wolontariusze, pracownicy Mercedes-Benz Bank, Mercedes-Benz Leasing i Daimler Fleet Management, dyrektorzy spółki, a nawet sam prezes Mercedes Fleet Management i Daimler Leasing Polska David Dyson. Habitat for Humanity istnieje dzięki ludziom dobrej woli, którzy wspierają fundację swoją pracą, środkami finansowymi oraz materiałami niezbędnymi do remontowania i budowania domów. Dziękujemy.